Czekaj, czekaj, bo coś tutaj chyba znalazłem, tylko jeszcze nie wiem, co to może być. <laughs> Ja już wiem, co to. Wygląda, wygląda dosyć znanie, więc to jest pewnie prawdziweczek. O, po, jaki długi. <laughs> Elegancki ma trzonek. Podoba mi się, pa, jaki ładny. Ach. Uhoho. Zobacz, uchował się jeden, patrz. Jaki malutki. O, zaraz go wyciągniemy. O, o. No ten to ładny, elegancki. Podoba mi się. A tu mamy przedstawiciela koźlaków. Elegancki, ba. O! To jaki ładny. Ogarnij to. Pa. <laughs> To jaki ładny. No, ten to ogarnięty jest. Widać. No, bardzo ładny. <laughs> Właśnie, czegoś takiego szukałem. Poczekaj, bo tu, o, patrz, jakie śmieciuchy. I między śmieciuchami, patrz, rośnie <laughs> kolejny. Ale jasno. Pa, i tu taki mały. Czekaj, wyciągniemy go. O, wyciągniemy, dawaj tutaj. Zakleimy. O, zobacz. To taki wybarwiony, elegancki. Ładny bardzo. O tu, czekaj, co my tu mamy? Też jakiś pa. <laughs> Pa, jaki malutki. Czekaj, jakiś pająk łazi po mnie. Pa, ledwo go zauważyłem. <laughs> O, zobacz, jakie dwa <laughs> znalazłem. O, zaraz wyciągniemy. No takie ciut większe. O, podjedzone, ale zawsze, wiesz, zawsze coś tam się znajdzie. O, parę jest grzybów. <laughs> O, i następny. Patrz, tu też jest podgrzybek. O, można ściągać. O, pa, jaki ładny. No, trochę starszy, ale jest. Bo jaki mały kasztan. <laughs> Ten to ładny. O, na grubej nóżce. O, to tu można zbierać, zobacz. Myślałem, że to prawdziwek. <laughs> Kolejny człowieku. Dawaj go ściągamy, pokaż. No, można wyrywać, patrz. O, jest. Jest. O, o, dawaj go, póki jeszcze jasno jest, to weźmiemy go.
O, wyciągamy. No taki, powiem ci, leciwy, ale nie jest najgorszy. O, zobacz, jaki ładny. Dawaj go wyciągniemy. No, no, no. Oj, pa, główka odpadła. Ale jest, o. Pa. Idziemy. Zobaczymy tutaj. Dobra. Pa, jaki mały. O, i już wyciągamy. Musi być ich więcej. Zaraz znajdziemy, czekaj. Zaraz już tutaj były. O, dobra, dawaj go. O, ten to na marynowanie, ba, jeden, a tu obok drugi rośnie. O, jest, jest. O, i tutaj następny. O, patrz. O, tego to człowieku to ciężko zauważyć, ale jest. O, pa, w trawie coś piszczy. O, no ten to ładny. A tutaj obok tego, pa, pod, pod drzewkiem następny sobie rośnie. Teraz go wyciągniemy. O, widzisz, jaki ładny. Ty mówisz, że nic w tym lesie nie ma. Ktoś tutaj szedł, rzucił sobie, wiesz, o, gryzaka, a tutaj pa. O, jest, podgrzybek. Taki elegancki. O. Ty, a to wygląda jak prawdziwek. A co to jest? A to, pa, podgrzybek. Potrójne uderzenie. Zobacz. No, ten to elegancki. O, wyciągamy. O, pa, jaki ładny. O. O, zobacz, jakie ładne podgrzybeczki. O, tutaj. Hops. Zaraz wyciągniemy. O. Ciekawe, czy, ciekawe, czy, czy ten, o, i zdrowy. Dobra, dawaj następnego. O, o. No, zdrowy, zdrowy, elegancki. O, <laughs> czekaj, to, to jest podgrzybek, podgrzybek, o. Podgrzybka poznać można, bo jak dotkniesz, o, no zaraz siny się robi. O, na momencie. <laughs> Patrz, o. A i tutaj o, ma, ma, o dwa, ale ten to taki nie bardzo. Weźmiemy. A, masz, o. Jakieś te, nie wiadomo co to. <laughs> Dziwne znalezisko. Pa, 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 pa. Pa ile muchomorów, patrz. <laughs> No nie liczę tego maślaka. Ale zobacz, pa, tutaj. <laughs> Zobacz, patrz co tu się dzieje, człowieku. <laughs> Jakby to był skup prawdziwków, to już byśmy byli bogaci. Pa, i to tak się ciągnie. O. I ptaszki lecą, widzisz? Co to leci?
<laughs> Jakieś żurawie albo kaczki. O, patrz, coś tutaj. Ojej, ojej. Chyba koźlaczka znalazłem, a nawet dwa. Patrz, bo tutaj jest, o, jest jeden koźluk, a tutaj obok niego taki koleżka i to wygląda mi na podgrzybka. O, widzisz? I dwa sobie rosły. O. <laughs> Pa, jak zwykle zapomniałem nożyka. O, i teraz, o, odejdź mi jakaś daj. O, czekaj. <laughs> Trzeba w ten sposób wyciągać. No trudno, trudno. Wyciągamy o tak. Zobacz, jaki młody przedstawiciel gatunku mojego malutki. O, godzinę temu wyszedł. Polecam serdecznie. O, pa, jaki mały. O, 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 pa. <laughs> Jest. A patrz, zaraz ci coś pokażę. Tu już rośnie, patrz, tu już rośnie, rośnie kolejny taki mniejszy osobnik. O, pa, on taki mokry, pa. <laughs> Bo deszcz padał dzisiaj cały dzień, więc miał czas, żeby wyrosnąć. Bardzo ładny podgrzybek. Patrz. Jeden, drugi. A tutaj, tutaj trzeci rośnie. O, pa, pod tym. O. O, widzisz? Taki elegancki. Może jeszcze gdzieś jakiś jest, ale nie widzę na razie. Więc weźmiemy sobie, o, cyk. Dalej tego wyciągniemy. O, pa. Bardzo ładny grzyb. No mam, mam, chodź. O, i tutaj weźmiemy następnego. O. O. O, i zatykamy dziureczki i coś tam. Będzie luks. Pa, jaki mały, o, ba, ten to mi się podoba, malutki taki. O, o, wyciągamy, pa, o. No mały, ale taki, powiem ci, fajny, fajny.